0, 0,
0. To dobra.
Widać samochody.
To tego tak się nie da stwierdzić.
0,
Jeszcze raz 0, czyli dwa razy 0.
Nie da się tak, to się zmienia.
Nie, nie. To zależy od
I dwa razy 0 było.
0,
jakości tego
No ale
0, 1.
obrazu. W nocy
to mniej
Teraz jedynka, to jest 2, 0, 1.
będzie mniej
więcej powiedzieć,
Jest.
Tak.
czy to będzie na przykład 2
I Enter.
I potwierdzić Enterem.
GB, 3 GB, 24 godziny.
Dobra, no właśnie.
Potwierdzić Enterem.
Proszę pana, to nie
Potwierdziłem.
I możemy już rozpocząć sterowanie kamerą.
potrafię panu odpowiedzieć. Te 500 giga może starczyć na tydzień, dwa.
Jasne.
Tak.
O, kurczę, to rzeczywiście.
Dobra, i w zasadzie to wszystko.
I to leci
I przypominam o
I to jest, teraz jest
jako
sterowaniu przesłoną, nie?
oddzielnie leci.
Plus to jest maksymalne otwarcie przesłony, mechaniczne,
Tak, może pan odtwarzać, a urządzenie i tak nagrywa.
Rozumiem.
Taki tak zwany triplex.
a minus zamknięcie irys.
I druga rzecz.
Teraz gdzie też żeśmy zeszli, jesteśmy tutaj, gdzie tam jest ten łącznik. Teraz ten, bo nie widzę teraz nic na kamerku.
Co ja chciałem powiedzieć?
No teraz nic nie będzie widać, bo jest po prostu już za ciemno.
On.
No, dokładnie.
Jaka łuna.
Ale nie, bo już jesteśmy na tym, bo jesteśmy tutaj na...
Mamy okno. To jest okno.
O.
I która ta kamera na słupie? To jest ta czwarta, tak?
To co to jest? To jest okno?
Aha, coś zaczęła śnieżyć.
To jest okno.
Może tylko pociągnąć do góry jeszcze.
A to chyba antena.
To jest... Czemu to?
Coś tam puknął, jak schodził.
A jeszcze pojedźmy to w tą stronę.
Na pewno.
Że ja coś źle tutaj trzymam tą...
A może będzie tak, że jak coś przyleci, to zaraz się
Dlaczego? Dobrze.
A na pole zaraz...
tutaj śnieg zrobi na tym, bo to też tak może być.
Aha, tu mi uciekło, dobra.
Nie jesteśmy...
<coughs> Czyli mamy czujnik niezły.
Na jedynkę, damy na jedynkę, będzie lepiej widać, nie? Ale dobrze oglądać, słusznie.
O, tu możemy zrobić zbliżenie.
Kurczę, to jest niesamowite.
No, tu będziemy pokazywać całą miejscowość, rzeczywiście, no.
O, proszę bardzo.
Mhm. To jest to ta praca z tym, tak.
Teraz zamykam przesłonę.
Cały czas to można.
Ale to już
Nie, za
Już
w tych
ciemno jest, to nie
tak.
warunkach już niewiele można zrobić, nie?
będziemy tego.
Maksymalnie otwarta przesłona.
A to na podczerwień kamera też jest, czy nie? Czy to...
W nocy ewentualnie można sobie pomóc troszeczkę fokusem.
Ona jest już podłączona, czy nie?
I to wszystko.
Jeszcze?
Tak, no już, dobra, dzięki.
I to wszystko. Czyli tak, musi pan pamiętać o funkcji BLC i o irysie w ciągu dnia.
Jest podłączony. Dobra, dzięki.
Aha.
On cały czas rejestruje.
Wymazuje najstarsze nagrania i jedzie od początku.
Dlatego, że czasami może się zdarzyć, tak jak w nocy, że nie będzie widać.
Kurczę, fajne urządzenie. Ciekawe, ile kosztuje.
Jest podział na 4 i tak naprawdę nie będzie widać.
No nie są to kosmiczne
Chociaż
Nie są
pieniądze.
w tej chwili tak nie jest widać.
kosmiczne.
Bardziej taki prosty, mały, na 4
No powiedzmy, co się dzieje tutaj, nie?
A taka
kamery.
To ten rejestrator nie wychwyci tych drobnych różnic, a teraz w tej chwili obraz jest cały czas
kamerka, którą właśnie można tutaj z tego sterować, obracać. Jaki to koszt jest?
Taka jak ta?
rejestrowany.
To co jest na dachu.
Nie?
To jest fajna rzecz.
Data, godzina, no wszystko zostało ustawione, w tej chwili jest dobrze na pewno.
Sama kamera to nie jest jeszcze taka droga, bo to z 4000 kosztuje.
Aha.
Ale do tego plus pit i tak dalej, i tak dalej, to się robi z tego.
I tak, te wszystkie rzeczy. Tu coś jest? Jest. Znaczy to tylko, żeby jakiś punkt odniesienia złapać.
Tak, o masz. Jak masz te drzewa?
Spotkanie dzisiejsze, bardzo serdecznie Was witamy.